Nastolatek ekstrawertyk to jest tragedia. Lata, krzyczy, wrzeszczy, wymyśla, co wykrzyczy to jego, narobi, nabuntuje się i w końcu rodzice nie wytrzymują. I to jest bardzo często u dzieci dorastających. Rodzice przestają lubić własne dziecko, bo ono już nie daje tej dopaminy. Rozumienie tych wszystkich zmiennych jest dla nas ważne. Tworzenie środowiska akceptacji jest ważne, ale nie stworzysz takiego środowiska, jeżeli nie akceptujesz siebie. Jak nie akceptujesz siebie, to przeżywasz siebie. Introwertyk, ekstrawertyk. Każdy przeżywa siebie, jeden w środku, drugi na zewnątrz. Dlaczego my sobie z tym nie radzimy, czy z ekstrawertyzmem, czy z introwertyzmem? Ponieważ nie akceptowano nas w domu, tylko od nas wymagano. Pierworodne dzieci, kurna, zawsze mają dawać radę. Dzieci nie mają prawa do słabości. Najmłodsze dzieci zawsze jakby mają ulgę. I znowu, jak jest przewaga dziewczyn, to chłopcy są faworyzowani, jak jest przewaga chłopców, dziewczyny są faworyzowane. To są wszystko zmienne. I teraz zobaczcie, znalezienie tej równowagi w domu jest szalenie ważne.